Hej siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj odcinek trochę bardziej pogadankowy, a nie coachingowy, a będzie to dziesięć najlepszych postaci na duo bota. Nie będą to obecnie najlepsze postacie na duo bota w patchu jeden trzynaście, jeden piętnaście czy coś takiego. Będzie to po prostu historycznie dziesięć najlepszych postaci na duo bota, które ze sobą fajnie współgrają, mają fajne kombosy i być może, sugerując się właśnie tą listą, będziecie wiedzieli, co do czego piknąć na duo bota, bo te postacie mają naprawdę bardzo fajne synergie, bardzo fajnie współgrają ze sobą, także bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Zaczniemy sobie od Luciana i Brauma. Bardzo silne połączenie. Dlaczego? Oczywiście ze względu na pasywki tych dwóch postaci. Braum ma pasywkę taką, że żeby kogoś zestunować, trzeba wyprowadzić cztery autoataki bądź ewentualne Q od Brauma, a Lucian oczywiście ma podwójny autoatak, także te postacie bardzo fajnie ze sobą współgrają. Dodatkowo Braum nie jest za silną postacią w early game'ie, ale właśnie ze względu na to połączenie może bardzo, bardzo agresywnie grać, dawać W na miniona, agresywnie wchodzić i taki Lucian naprawdę ma free stuniki. Także bardzo dobre połączenie, historycznie bardzo często wybierane i bardzo dobre w early, jak i w mid game'ie. Następne połączenie Varus i Tahm Kench. Tahm Kench nie jest najsilniejszą postacią w early game'ie, podobnie jak Braum, chociaż o ile na topie jest, to na bocie niekoniecznie, bo oczywiście są postacie, które mają lepsze umiejętności na levelu pierwszym, a taki Tahm Kench to co z języka sobie może przywalić, ale właśnie w połączeniu z Varusem, który także ma slow cast E, fajnie to współgra i taki Tahm Kench staje się naprawdę bardzo dobrą postacią w early game'ie. Dodatkowo Varus nie dysponuje escape'em, co jest jego największą praktycznie wadą, a oczywiście Tahm Kench mu go zapewnia, także historycznie bardzo dobre duo, bardzo często wybierane. Nie mogło zabraknąć naszych dwóch kochanków, oczywiście Xayah i Rakan same w sobie są bardzo O P. Kiedyś były jeszcze bardziej, ale trochę ich znerfili ich duo, także teraz niekoniecznie muszą być grane razem ze sobą. Zabójstwo możecie zdobyć już praktycznie od pierwszego levela. Wystarczy, że się skampicie właśnie w jakimś krzaku, obaj weźmiecie swoje W i naprawdę wasze obrażenia są potworne. Nawet taki Rakan ze swoim W i ze swoich autoataków bije bardzo, bardzo dużo. Oczywiście macie fajne synergie, jak to, że jedna postać recalluje, a druga się dołącza, albo Rakan ma większy zasięg na E, ale też jesteście niezwykle silni w teamfightach, bo Xayah robi bardzo dużo A O E obrażeń za pomocą swoich piórek. Rakan też lubi bardzo teamfighty, gdzie może poskakać, szarmować wszystkie postacie, także jesteście silni od pierwszego levela, silni w teamfightach, naprawdę bardzo, bardzo potężne duo. Następne połączenie będzie trochę inne, bo nie będzie to standardowe A D carry, ale też postać w przeszłości często spotykana na bocie, czyli Syndra. Syndra, która oczywiście podobnie jak inni A P casterzy, czyli na przykład Ziggs, czyli Heimer, które też były w przeszłości spotykane na bocie, fajnie działa z Threshem. Dlaczego? Bo Thresh oczywiście dysponuje swoją latarnią, a te postaci nie mają escape'u, także zapewnia im dodatkową możliwość ucieczki. Dodatkowo, jeżeli Thresh kogoś shokuje, no to taka Syndra z łatwością używa Q E, przez co przedłuża stuna i przeważnie taka postać pada, także Syndra plus Thresh bardzo dobre duo. Kolejne trochę cheesy duo, a mianowicie Yasuo plus Gragas, często spotykane właśnie w Lecu, dlatego że Yasuo jest postacią A D, a Gragas oczywiście jest postacią A P, także fajne są zmiksowane wasze obrażenia. Dodatkowo tutaj jest synergia z tym, że Gragas ma dwa podrzuty, a mianowicie E plus R K, Oczywiście może wejść jakieś fajne E plus flash, przez co podrzucicie dwie osoby z nienacka, wtedy Yasuo followuje tą ereczką i jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Na początku te duo nie jest aż tak potężne, dlatego że Yasuo ma problemy w early game'ie, dlatego że przeważnie gracie na postacie range, a sam jesteście melee, ale mimo wszystko bardzo dobre duo, które może z łatwością wysadzić przeciwników za pomocą ereczek, E, podrzutów i jest jak najbardziej git. Kolejne dwie postacie, czyli Samira i Leona. Pierwszą zaletą tego duo jest takie, że jeżeli pikniecie Leony z Samirą, no to Leona automatycznie jest podebrana i przeciwnicy nie mogą jej zagrać. Samira jest słabą postacią na Leonę. Dlaczego? Bo W od Samiry oczywiście nie blokuje ereczki od Leony, co jest oczywiście dodatkową kontrą, dlatego że macie zawsze na sobie freestuna i musicie grać cleansa. Dodatkowo Samira i Leona bardzo lubią grać agresywnie na linii, przez co będą ze sobą współgrały, a także oczywiście Samira lubi wszelkiej maści ceceki, bo fajnie działają z jej pasywką, a kto ma ceceki? Oczywiście Leona. Bardzo fajne duo i możecie przeciwników zone-shotować, bo jak Leona wejdzie z E, Q i jakąś ereczką, tylko Samira followuje i tak naprawdę Leona robi większość obrażeń na linii, a w lejcie, w lejcie bestią jest Samira. I tutaj ulubione duo do grania przeciwko, czyli Ezreal plus Yuumi, czyli Ezreal jest niezwykle bezpiecznym A D carry, ma cały czas swoje E, dodatkowo dzięki Yuumi jest praktycznie niezabijalny, bo cały czas daje mu healka. Bardzo fajny poke od tych postaci, bo oczywiście Q od Yuumi robi naprawdę bardzo dużo obrażeń, Q od Ezreala podobnie. Bardzo dobrze się te duo skaluje, bo oczywiście Ezreal ma bardzo fajny poke, bardzo dobry mid game, niezły late game, a Yuumi oczywiście daje mu dodatkowe statystyki, dodatkowy poke, dodatkowy heal, dodatkowe obrażenia fizyczne za pomocą jej W, także naprawdę bardzo dobre duo. Jeżeli graliście przeciwko niemu, wiecie, że jest niezwykle potężne. Kolejne historyczne ulubione duo, czyli Kog'Maw plus Lulu, czyli dwie postacie, które chcą doskalować, zadają bardzo dużo obrażeń w late game'ie, fajnie ze sobą współgrają, ale też w early game nie są złe. Jeżeli Kog'Maw odpali swoje W, jeżeli Lulu da mu swoje W, no to naprawdę zadają bardzo fajne obrażenia już we wczesnej fazie rozgrywki. Oczywiście jeżeli te dwie postacie mają już jakieś dwa itemki, no to są niezwykle mocne i praktycznie gierka jest wygrana. Bardzo dobre duo, polecam szczególnie dla Ardenciar i dla jakichś skillowych Kog'Mawów, także free punkty. Następnie Kai'Sa plus Nautilus, bardzo fajne duo, oczywiście Kai'Sa fajnie współgra z Nautilusem, który zapewnia jej bardzo dużo C C-ków, przez co Kai'Sa za pomocą swojej ereczki może się bez problemu dostać do przeciwnika. W late game też to działa oczywiście sympatycznie, Nautilus erkuje jakiegoś carry, Kai'Sa do niego doskakuje, bardzo fajne duo. Nautilus oczywiście zapewnia bardzo dużo stacków plazmy dla takiej Kai'Sy, także Kai'Sa jest szczęśliwa i duo, które jest dobre już we wczesnej fazie rozgrywki za pomocą Nautilusa, a w lejcie też jest dobre za pomocą Kai'Sy. I na sam koniec creme de la creme, czyli Caitlyn plus Morgana. Jeżeli Morgana trafi kogoś za pomocą swojego binda, Caitlyn daje pod niego swoją trapkę i taka postać jest praktycznie one-shotowana. Bardzo dobry push także tych postaci, bo oczywiście Caitlyn dysponuje swoim Q, które fajnie pushuje, a Morgana swoim W. Bardzo dobrze te postacie ze sobą współgrają i przeważnie tower już jest padnięty gdzieś do dziesiątej minuty, ale do czternastej to jest must have. Potem przenoszą się na topa, biorą kolejne plate'y i taka Caitlyn jest niezwykle sfarmiona i po prostu wszystkich kosi. Dobra, tyle to by było ode mnie. Jeżeli byście chcieli drugą część, to oczywiście zostawcie znać w komentarzu, łapką w górę i co, miłego dzionka, trzymajcie się, z Bogiem, elo.